Dobra. Hejka, dzisiaj w trochę większej grupie. Witamy Was w nowym odcinku, z nowej serii, prawdopodobnie. Coś o command blockach. I dzisiaj, jako że pierwszy odcinek, chcielibyśmy zaprezentować, jak zrobić działające lustro w Minecrafcie. I chodzi tutaj dokładnie o odbicie. System lustra ogólnie opiera się u nas na 19 command blockach, jednak może to wynosić czasem więcej. My tutaj akurat, to nie chyba 5, tak, robiliśmy to na 5 warstw. O to chodzi z warstwami. To jest pierwsza warstwa, to jest druga warstwa, to jest trzecia warstwa, czwarta warstwa i piąta warstwa. I o to chodzi. Każda warstwa to jest jakiś punkt scoreboardu. Bo system ogólnie właśnie oparty jest na scoreboardach oraz jest oparty na tak zwanym odzwierciedlaniu tego, co jest po drugiej stronie. Jeśli zamykamy te drzwi, po drugiej stronie to się odzwierciedla. Tak samo jest z tym.
Robimy sobie scoreboard, który najpierw musimy stworzyć. Tutaj scoreboard objectives add. Tutaj wpisujemy nazwę scoreboarda. Możemy ją nazwać na przykład lustro, ale w tym przypadku użyjemy mirror, bo tak sobie ustawiliśmy wcześniej. I wpisujemy jako ostatni dummy. Nazwiemy go lustro 1. Możemy tutaj dopisać jeszcze, żeby pokazywał ręce. Jeszcze, żeby nie miał tej jego kamiennej płytki, która jest na dole. Ok. Jeżeli już mamy takiego armor standa, to możemy zacząć tworzenie naszego systemu. Ok, zaczynamy od stworzenia command blocka always active repeat i piszemy execute event dt, gracz add player posiada scoreboard równy nasz przypisany 1 w tym przypadku. Jeżeli gracz ma scoreboard równy 1, ma odpalić kolejnego executa, który będzie wykonywał na graczu komendę TP. Będzie tepał naszego armor standa o minus 2 kratki względem gracza. Ok, i dlaczego wpisujemy akurat minus 2 kratki? Chodzi tutaj o to, że jest między nami różnica dwóch kratek. Między odbiciem a naszą postacią. I za każdym razem musimy dodawać kolejne dwie kratki. Wy możecie to mieć w innej osi. Możecie mieć to na osi X-ów albo na osi Z-ów. Ok, i w następnych command blokach robimy dokładnie to samo. Bierzemy sobie taki command block dolny, który stworzyliśmy. I teraz, żeby zrobić taki ciąg, który będzie się wykonywał ciągle, bierzemy sobie takiego command blocka właśnie z dołu, kopiujemy go na górę z NBT, Ctrl plus kółko myszy.
I w to miejsce wpisujemy tutaj Always Active nie zmieniamy, ale zmieniamy na chain. Dzięki temu on stanie się właśnie takiego koloru. I tutaj zmieniamy tylko i wyłącznie punkt naszego scora, mirror równa się 2. Oraz za każdym razem będziemy podnosić naszą oś, w tym przypadku Z, o 2. Tak by tepało armor standa właśnie dwa bloki od nas. Na każdej warstwie. No i tak robimy już do samego końca. Pamiętajcie, by wasze strzałki układały się zawsze w dobrą stronę, bo jeżeli sobie ustawicie chaina, który będzie strzałką skierowany w inną stronę niż jeden ciąg, to wtedy po prostu sygnał się rozejdzie i nie zadziała, więc takich rzeczy unikamy. Ok, następnym krokiem będzie tutaj ustawianie scoreboardu graczowi. Wtedy, kiedy znajduje się on na, w tym przypadku, pierwszej warstwie naszego pomieszczenia. Ok, teraz naszym zadaniem będzie zdobycie koordynatów pierwszej warstwy naszego pomieszczenia, w którym chcemy zrobić lustro. Żeby to zrobić, najprościej możemy to zrobić w taki sposób, że będziemy próbowali tutaj postawić set block, ale oczywiście tego nie zrobimy, tylko sobie zaznaczymy to, używając Shifta i Controla w tym przypadku oraz Ctrl-C, aby tutaj oczywiście skopiować. Skopiowaliśmy sobie koordynaty, ale dlaczego akurat tego bloku? Ano dlatego, że teraz jeżeli klikniemy sobie F3, spójrzcie na facing, mamy tutaj towards positive x, a jeżeli obrócę się, to mamy towards positive z. W każdą oś mamy, tutaj mamy negative x i mamy negative z. I patrząc na to, musimy liczyć. Wezmę sobie inny blok, żeby zaznaczyć wam. Musimy policzyć, jak duże jest nasze pomieszczenie, od tego będzie zależało właśnie, jak długa będzie nasza warstwa. Więc liczymy 1, 2, 3. Ok. I tutaj jest ściana. O, może tutaj zaznaczę, że ściana. Więc mamy sprawdzać te trzy bloki oprócz tego tutaj wyprowadzonego jednego. Na positive x. Dobra, ale jak to wygląda w praktyce? Otóż tutaj w Add Player po nawiasie kwadratowym Game Mode Adventure, sprawdzamy, czy gracz jest na Game Mode Adventure, na koordynatach. I dlaczego nam przydadzą się te koordynaty? Ano wykasuję tutaj. Wkleję je tutaj z powrotem. To mamy od razu gotowe koordynaty, które gracz znajduje się na tamtej kratce. I x równa się, potem piszemy przecinek równa się y, tyle ile nam tutaj pokazuje, oraz z równa się tyle. No i dobra, i mamy koordynaty tamtej kratki.
I policzyliśmy, że od tamtej kratki musielibyśmy jeszcze sprawdzać 3 kratki. Więc wpisujemy tutaj dx równa się 3. Ale pamiętajcie, że mogliście sobie zaznaczyć na przykład kratkę od tyłu. Wtedy, gdyby było od tyłu, no to musielibyśmy policzyć na negatywnego x. Jeżeli na negatywnego x musicie wpisać tam dx równa się minus 3. Ok, ale to nie koniec. Musimy jeszcze dopisać dy, czyli zmianę y. W tym przypadku, żeby nam renderowało skoki, możemy napisać na przykład 3. No i zmianę jeszcze dz. W tym przypadku nie może się zmienić, dlatego że to jest jedna oś. Na jednej osi to wszystko się dzieje. Wpisujemy więc 0. I w ten sposób, dopisując tutaj jeszcze mirror, bo tutaj jest scoreboard players set, czyli ustawiamy dla gracza mirror równy 1. W ten sposób powstała nam pierwsza warstwa. To teraz jak podejdę tutaj, jak widzicie, ustawiło mi się, że mirror jest równy 1. Ok, i robimy drugą kolumnę naszego ciągu. Jeżeli nasz pokój ma 5 bloków szerokości, to robimy 5 warstw. No i dobra, i jak je robimy? Robimy je oczywiście w chainie. Więc zmieniamy sobie te koordynaty.
Już zacięcie
Pamiętacie, że na początku daliśmy scoreboardowi wartość 1, tak teraz przypisujemy wartość tutaj w tym przypadku 2, tutaj możemy przypisać 3. Ok, w ten sposób właściwie skończyliśmy cały mechanizm. Jeszcze takie zmiany kosmetyczne, tutaj te trzy command bloki właśnie są za to odpowiedzialne. Tutaj na przykład mamy komendę, która wykonuje, jeżeli gracz znajduje się na Game Mode Spectator w dystansie 20 bloków i wtedy nadaje scoreboarda temu graczowi na 0. To jest po prostu reset. Jak widzicie, teraz podszedłem do mojego mechanizmu, wartość zmieniła się na 1. No i jeżeli przejdę na Game Mode Spectator, to moja wartość powinna zmienić się do 0, jak widzimy.
dalsze.
Ostatnia komenda jest chyba Wam najbardziej przydatna. Ok, no i żeby to zaimplementować, no to po prostu stajemy sobie przed drzwiami naszego pomieszczenia, w którym będzie lustro. Oddalmy się na przykład 3 bloki. Załóżmy tutaj w tym miejscu. No i oczywiście chowamy command blocka gdzieś najlepiej na dole. I tutaj wpisując dystans, najlepiej być ostrożnym, bo jeżeli wpiszemy za dużo, to możemy wykrywać gracza w pomieszczeniu. Mam teraz wartość 1, podejdę tutaj. Jak widzicie, wartość mi się zeruje. No i można to też zrobić na konkretne kordy, jeżeli chcecie. No i resztę komend, już takie bardziej walory estetyczne, opowie zmiksowany.
Tak, nasz armorstand został zrobiony, wszystko jest fajnie, ale jeszcze w każdym razie mamy tutaj sobie drzwi.
O, mamy nasz sedesik piękny. No i jak to zrobić, że on się tak pięknie otwiera też po drugiej stronie? Jest na to 6 komend, ponieważ na każde z tych drzwi i każdy z takich po prostu pojedynczych elementów musimy na każdy z nich po prostu dać dwa command bloki. I tak. Na przykład pierwsza ta komenda, o tutaj, sobie z repeatem i always active'em, wygląda właśnie w ten sposób. Wykonujemy komendę, jeśli blok Dark Oak Door, czyli to właśnie, które mamy w naszej łazience. I tutaj w tym nawiasie klamrowym mamy tak zwane block data. Jak odpalimy sobie F3 i spojrzymy na te drzwi, to widzimy z boku takie coś jak facing, half, hinge. Tutaj wystarczy tylko, że ustawimy sobie tylko i wyłącznie, że będzie open false albo open true. Wykonuje się komenda i jest to w tym wypadku setblock. Setblock na dane koordynaty i pojawiają nam się czarne drzwi i po prostu odbicie tego. Tutaj już musimy dać więcej block data. Jest to związane z tym, żeby one były dokładnie takim odbiciem. I to samo dzieje się z tą parą command bloków i z tą parą command bloków. One wszystkie po prostu jedyne, co się zmienia pomiędzy tymi command blokami, czyli z każdej pary, to jest false i true. W pierwszym i drugim bloku.
Okej, no i w waszym przypadku, jeżeli macie na przykład właśnie takie bloki, jak tutaj jest nasza, w łazience mamy wannę, prawda? To on może się o te bloki bugować, może w nie wchodzić. Jak temu zaradzić? Już musicie poszperać w tych command blokach i wpisać odpowiednie wartości. W naszym przypadku zadziałało na przykład minus 9,5 zamiast minus 10. I jeszcze mieliśmy tutaj jedną zależność, zamiast minus 6 wpisaliśmy minus 5,5.
Więc tak oto w 19 command blokach można zrobić sobie nawet fajnie działające lustro. Nie obraca się ono, co prawda, ale no co, fajny bajer do mapki. Nie powiemy, że nie. Można sobie to wykorzystywać, jest to na wersję 1.14, 1.13, na wyższe też zadziała.
Wszystkie komendy macie w opisie, dodatkowo jeszcze udostępnię wam mapkę, z której będziecie mogli sobie jeszcze zobaczyć, jak to wszystko działa i ewentualnie skopiować komendy.
Więc tak oto żegnamy się po pierwszym odcinku, w którym pokazaliśmy, jak zrobić dość ciekawie działające lustro. Mam nadzieję, że pomogliśmy, że wasze mapki możliwe, że będą ciekawe, może kogoś nauczyliśmy czegoś o scoreboardzie. Tamtych dwóch nie wiem, gdzie wywiało, no niestety.
<laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że się podobało, że było przydatne. Do następnego.
Okej, no to ja się z wami żegnam, no i cześć.